Z tej strony Kuba. Dzisiaj będziemy grać w Brawl Stars znowu. Jest to druga część. Jeśli nie widzieliście tamtego filmiku, proszę was, nadróbcie go. No to tak samo fajny filmik jak ten. A nie przedłużając, zagramy dzisiaj 4 gierki, bo ja robię filmy 10-minutowe. Więc zagramy dzisiaj 4 gierki i wtedy i po prostu dobijamy małą skrzynkę, będziemy ją otwierać, może jakaś postać wyleci, a może nie. No nie wiadomo. Oczywiście się nie wkurzamy, no bo to jest tylko zabawa. I tyle. Zagrajmy sobie zadymę Penny. Bo Penny to jest fajna postać na zadymę. Więc zagramy. Jeśli lubicie Brawl Stars, to zostawcie łapkę w górę. Dobra, ja chcę, żeby było chociaż tak z 5 łapek w górę. Bo jeszcze zaczynam. Ja nie chcę jakichś potężnych sum. Dobra, to chyba będzie gol z ich strony. No jest gol, no niestety, ale nie mój. A to jest tylko zabawa. Mnie to nie denerwujemy się, spokojnie. No i znowu nam strzelą bramkę. No i przegraliśmy. Dobra. Dobra, straciliśmy tam z 4 pucharki, co tam. I tak będziemy mieć małą skrzynkę i tak. Zagrajmy sobie teraz grę w parze. Nie wiem kim, może Pam. Pam jest bardzo fajna, więc zagrajmy ją sobie. Lubię Pam, polecam Pam. Bardzo fajna postać. Jeśli wam wydropiła, albo już ją macie, ale macie na niej mało pucharków, to grajcie nią. Pam to jest bardzo fajna postać. Chociaż wolałbym Piper. Ale dobra. Może nam wyleci coś z tej małej skrzynki lub może nie wylecieć. Ale ja chcę, żeby wyleciało, wtedy będzie fajnie. I lubię, jak mi wylatują postacie, bo wtedy jest taka fajna animacja. Kocham tą animację. Kocham tą animację, kocham ją po prostu, kocham. A ja posiedzę sobie troszeczkę w krzaku, bo mamy już dużo power cube'ów, bo 4 to jest dużo. No i tam jest Dynamike, a Dynamike jest dobry. Więc musimy uważać. Tam jest Barley ze skinem. I jestem z kolesiem, który się nazywa Chris. Chrisa. Nie, Chris. Chrisa. Lol. Co to za nazwa?
Tak samo, ej, Kuba, ale co to nazwa Kirmon? A mi to takie pierwsze, co mi wyleciało do głowy, więc dlatego tak wpisałem. Tak szczerze to już gram parę miesięcy. Jestem nadal nubkiem. Ja już wiem, że on zginie. No właśnie, zginął, tak jak mówiłem. Tam jest Dynamike. Tam jest, Boże, tam jest Barley, który ma 8 power cube'ów. Nie. Przecież to jest za mocne. No niestety. Przepraszam, że się nie odzywałem, ale musiałem się troszeczkę skupić. I proszę was, zostawcie z 5 łapek w górę. Ja się tutaj staram. No i niestety nie ma nowej postaci. Też na to bardzo liczyłem, to nie ma. Ale czekają jeszcze dwie gierki przed nami. Weźmy sobie zadymę. I weźmy sobie znowu Penny. Penny jest dobra. Tylko trzeba nią dobrze grać. A ja nie umiem nią dobrze grać. Dobra. Dobra, tutaj troszeczkę pobiję się z nimi o tą piłkę. O Boże, <laughs> ale to było słabe. To było słabe. No i niestety znowu przegrałem. A nic. Troszeczkę puszek straciłem. Ale co tam? Dobra. To jest mało tego, mało jakoś jest tego filmu, bo dopiero jest 6 minut prawie. Więc zagrajmy sobie jeszcze jeden mecz. Albo z dwa. Ale weźmy, dobra. Ja już się będę trzymał tego słowa i będzie 4. A nie 5.
O Boże. Szkoda, że mam kruka w teamie. Szkoda, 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 że mam kruka w teamie. Bo kruk to jest dobra postać. O Boże! Strzelili im gola. Dawno nie widziałem tego. Tylko, że moja drużyna strzela gola. No i zginąłem. Proszę państwa, zginąłem. Jestem nubkiem. Skupienie. <laughs> Skupienie. No i dobrze. Nie odzywałem się, bo musiałem się skupić, ale wygraliśmy. Jestem gwiazdą gry. Więc jest okej. Czyli odzyskaliśmy stracone pucharki. Oj. O! Za niedługo znowu będę miała skrzynkę, ale ją sobie otworzymy w kolejnym odcinku jutro. Ja już będę kończył. Pa, pa!